Ostatnio na moim kanale pojawiło się bardzo dużo pytań do mnie. Niektóre dotyczyły mnie jako osoby, a niektóre dotyczyły tak naprawdę nauki języków obcych. Dzisiaj odpowiadam na te pytania, więc robimy Q&A. Hej wszystkim, z tej strony Keitah. Tak jak powiedziałam, dzisiaj robimy Q&A, ponieważ pytań było bardzo dużo, a tak naprawdę przez natłok pracy, nauki, który był w maju, nie byłam w stanie odpowiadać zbytnio na komentarze, na pytania. Teraz jestem już po maturze, tak naprawdę również po egzaminach ustnych. Chciałabym się tu tak odrobinkę pochwalić, ponieważ z języka angielskiego dostałam 100%, a wylosowałam temat dotyczący ekologii. I jedno z pytań, moim zdaniem najpiękniejsze pytanie na całym egzaminie, dotyczyło tak naprawdę tego, czy energia odnawialna w Polsce będzie powszechna. Naprawdę miałam takie pytanie na egzaminie i tak szczerze myślę, że gdyby nie to, że ja chodziłam na rozszerzenie z geografii, to nie za bardzo byłabym w stanie na szybko jakąś odpowiedź powiedzieć, wymyślić, podać, jakkolwiek. Jeśli chodzi tak naprawdę jednak o matury językowe, nie tylko matury ustne, ale też rozszerzenia, to tak naprawdę będzie osobny filmik na ten temat w przyszłym tygodniu. Ale jak na razie przejdźmy do pytań. Pytanie numer 1. Mam pytanie dotyczące języka koreańskiego. W jakim czasie można się go nauczyć? Bardzo chciałabym się nauczyć tego języka, ale ciekawi mnie, ile mniej więcej potrzebowałabym czasu i ile by mi zajęło, czyli na przykład rok, czy może więcej. Na to pytanie i ogólnie właśnie na pytania typu ile potrzebuję czasu, żeby nauczyć się danego języka. Myślę, że jednoznacznie nie da się odpowiedzieć na to pytanie. Po pierwsze, każdy uczy się w innym tempie. Po drugie, każdy tak naprawdę w inny sposób przyswaja gramatykę. Więc tak, po pierwsze, myślę, że możesz sama tak naprawdę obliczyć czas, w jaki nauczysz się języka koreańskiego. Będziesz do tego potrzebować tak naprawdę ilość słów dziennie, jaką potrafisz się uczyć, oraz tak naprawdę ilość słów, która jest powiedzmy na danym poziomie z języka koreańskiego, czyli na przykład na poziomie TOPIK 1, TOPIK 2 i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ jeśli ogarniesz na przykład to słownictwo, to w jakiś sposób jesteś już bliżej celu, jesteś już bliżej tego celu, aby mówić w miarę płynnie po koreańsku. To jest powiedzmy tylko tak naprawdę samo słownictwo, tak? Powiedzmy, możesz ogarnąć słownictwo, nie wiem, na przykład nawet do ostatniego topiku, ale nie będziesz znała gramatyki. Tak naprawdę musisz też zobaczyć, w jaki sposób przychodzi Ci gramatyka, to znaczy jak szybko jesteś w stanie uczyć się tej gramatyki, czy na przykład jedna konstrukcja gramatyczna wymaga od Ciebie poświęcenia tygodnia na nią wraz z ćwiczeniami, czy może nauczysz się ją w godzinę i jesteś w stanie przejść do następnej konstrukcji i tak naprawdę potem tylko wszystko powtarzać. To wszystko zależy od tego i myślę, że to może Ci pomóc tak naprawdę oszacować ten czas, który Tobie akurat będzie potrzebny na naukę języka koreańskiego. Jeśli chodzi za to o taką przybliżoną ilość lat, którą myślę, że jest taka w miarę okej, żeby ogarnąć język na jakimś tam poziomie, to myślę, że to może być od 3 do 5 lat. Dlaczego? Ponieważ tyle trwa koreanistyka. Myślę tak naprawdę jednak, że po tych 3 czy 5 latach intensywnej nauki byłoby się w stanie naprawdę mówić w miarę płynnie po koreańsku. Chodzi mi tutaj oczywiście o taką naprawdę intensywną naukę, ponieważ jeśli to jest nauka, aha, okej, raz w tygodniu sobie siądę i będę się uczyła przez 20 minut, no to niestety może się tutaj nie udać. Kolejny komentarz może pytaniem sam w sobie nie jest, aczkolwiek tak naprawdę to było zadane W filmiku, który był pytaniem, a więc tak naprawdę myślę, że tytuł filmiku plus te dwa komentarze tworzą pytanie, czyli tak naprawdę język koreański, japoński, który język wybrać, czy jakoś tam się tak nazywał ten mój filmik. I tutaj komentarze od Narukociary, ja nie wiem nadal co wybrać, pomocy. I tak, jeśli sposoby, które podałam w tamtym filmiku nie pomagały, to jestem zdania, że można po prostu zobaczyć, który dla nas język będzie prostszy, który nam przyjdzie z większą łatwością, albo którego języka jest się nam fajniej uczyć. To znaczy przy nauce którego języka mamy więcej zabawy, więcej fanu, więcej radości. Jeśli jednak okazałoby się, że przy obu językach byłoby tak samo, to dlaczego by nie poświęcić czasu na naukę tych obu języków? Ile lat uczysz się koreańskiego? Na to pytanie odpowiadałam chyba z milion razy. Zaczęłam się uczyć w drugiej klasie gimnazjum, z czego z różnych powodów musiałam uczyć się, przestawać, uczyć się, przestawać. Teraz mam nadzieję, że będę mogła z powrotem wrócić do tej nauki. Aczkolwiek teraz jak tak popatrzyłam na moją przyszłość, na najbliższe kilka miesięcy, to będę miała intensywną naukę niemieckiego, japońskiego, hiszpańskiego. I tak naprawdę zastanawiam się, czy nie poczekać jeszcze tak naprawdę z koreańskim jakieś kilka miesięcy, żeby po prostu kolejna rzecz się uspokoiła w moim życiu. Zobaczę wszystko w najbliższym czasie, a tak naprawdę najbliższy czas dla mnie to będą jakieś 2-3 tygodnie, ponieważ wiecie, teraz jeszcze schodzi ten stres maturalny, muszę się ogarnąć z nowym moim porządkiem dnia, tygodnia i mam nadzieję, że będę w stanie coś więcej Wam na ten temat powiedzieć. Ile czasu dziennie poświęcasz na naukę? To pytanie było akurat zadane do filmiku o mojej nauce języka niemieckiego do matury i nie wiem właśnie tutaj, czy chodzi o ile dziennie poświęcam na naukę niemieckiego, czy ogólnie na naukę tak w całości. Jeśli chodzi o naukę języka niemieckiego, to może byłoby z 20 minut dziennie, coś koło tego. A jeśli tak naprawdę chodzi o całość, jeśli chodzi o naukę języków obcych, to myślę, że z godzinę, półtorej, jakoś tak by to było. Hej, może zrobisz filmik w stylu Study With Me? Jak nie wiesz, o czym piszę, to przykładem mogą być filmiki Ruby Granger. Pomysł jest świetny. Naprawdę. Tylko tak, nie za bardzo, jak na chwilę obecną mam warunki, by zrobić tego typu filmik w takiej wersji, jakiej to jest znane właśnie, pokazywane w innych filmikach. Staram się jak najlepiej, żeby to ogarnąć. Teraz mam nadzieję, że z racji tego, że mam więcej wolnego czasu, myślę, że coś ogarnę. Aczkolwiek nie obiecuję jeszcze nic na tę chwilę. Aczkolwiek może być to bardzo fajne. Zastanawiałam się tak naprawdę również, czy w pewien sposób nie reaktywować grupy i właśnie czy tam nie robić live'y właśnie z tego, jak się na przykład uczę. Dajcie mi znać, co o tym myślicie i czy byście byli zainteresowani takimi live'ami. Jak się uczyłaś niemieckiego? Chcę się zacząć jakoś uczyć około 4-6 języków, w tym polski, ale nie mam pojęcia jak. Oglądałam twoje odcinki w ogóle, ale nadal jakoś nie wiem jak. Więc tak, zaczęłam w piątej klasie podstawówki. Miałam wtedy swoją pierwszą korepetytorkę, z którą miałyśmy jeden ten sam ulubiony serial, więc to było coś fajnego.
I tak naprawdę przez pierwsze jakieś 2 lata mojej nauki to tak naprawdę tylko i wyłącznie miałam z nią zajęcia. Z czego ta nauka nie była dość efektywna, ponieważ tak szczerze nie chciałam się wtedy uczyć tego języka. Skoro nie chciałam, to tak naprawdę nic nie ogarniałam. Teraz za to chociażby przez ten ostatni rok mojej nauki, to tak naprawdę uczyłam się tak jak każdego innego języka, czyli powiedzmy ogarniałam słownictwo, bardzo dużo słownictwa, tak samo tak naprawdę jak kilka zasad słowotwórczych. Tutaj akurat moim zdaniem ma to jeszcze większe znaczenie na przykład aniżeli w języku angielskim. Chociaż może też być tak dlatego, ponieważ w języku angielskim to słowotwórstwo tak jakby stało się dla mnie naturalne, a w języku niemieckim muszę się tak jakby wszystkiego nauczyć, wszystko poznać, żeby to się stało dla mnie naturalne. Taka trochę odwrotna kolejność tutaj jest. Jeśli chodzi tak naprawdę o moją naukę, to poświęciłam właśnie dużo czasu na naukę słownictwa i nadal nie jest najlepiej, aczkolwiek na maturze rozszerzonej sobie dałam radę bez problemu. A za to jeśli chodzi o gramatykę, to tak naprawdę mam poogarniane, jeśli chodzi o takie dzienne mówienie, czyli tak jakbym miała się dogadać na co dzień z Niemcami, to tak naprawdę mam poogarniane kilka konstrukcji, takich najbardziej potrzebnych i tak naprawdę mam <laughs> zamiar uczyć się jeszcze tak, żeby mówić coraz lepiej, coraz lepiej. I tak naprawdę myślę, że jeśli również chcesz zacząć naukę języka niemieckiego, to myślę, że możesz tak naprawdę zacząć podobnie. To jest zacząć słownictwo od A1, od poziomu A1, poprzez konstrukcje, takie powiedzmy podstawowe, podstawowe, i potem tak naprawdę zwiększać poziom po prostu. I tak naprawdę myślę, że to jest jedyne, co możesz zrobić. Tak naprawdę to jest sposób, to jest recepta tak naprawdę na każdy język obcy. Jedynie co to w innych językach może będą jeszcze systemy pisania albo jakieś niezbyt zrozumiałe dla nas Polaków na przykład sposoby wymowy. Chociaż w języku niemieckim też jest takich kilka pułapek, jeśli chodzi o wymowę, aczkolwiek 5 minut i jest to ogarnięte bez problemu. Jak sprawnie nauczyć się płynnie po koreańsku umiejąc alfabet? Przepraszam, nie rozumiem tego pytania. Chodzi tutaj o to, że jak nauczyć się szybko koreańskiego, szybko czy inaczej sprawnie, to tak naprawdę tak jak w każdym języku obcym, gramatyka, nauka słownictwa, systematyczność oraz tak naprawdę nauka wszystkich umiejętności językowych, czyli czytanie ze zrozumieniem, słuchanie ze zrozumieniem, mówienie oraz pisanie. O ile oczywiście ma kto nam to sprawdzić, aczkolwiek poprzez różnego rodzaju aplikacje nie jest to problem. Aczkolwiek, tak jak powiedziałam, nie wiem, czy o tym było pytanie. Przepraszam, jeśli nie o tym, to proszę napisz mi o tym w komentarzu. Interesujesz się animacją czy czymś podobnym? Z Twojego filmiku można było wyłapać, że być może to kolejna Twoja pasja. Ja próbuję swoich sił w grafice komputerowej i między innymi animacji. Więc tak, to było coś, co przez długi czas mnie interesowało. Ostatnio do mnie dotarło tak naprawdę, że mimo, że ja mam wiele pasji, wiele tak naprawdę rzeczy potrafię robić i chcę robić, to tak czy siak muszę po prostu poustawiać sobie priorytety. I jak na razie dla mnie priorytetem jest język japoński oraz język niemiecki. No i również w pewien sposób język hiszpański, ponieważ to będzie po prostu na moich studiach.
Ech, już się tego trochę boję, ale okej, pozytywne myślenie trzeba włączyć. I tak naprawdę jeśli chodzi o animację oraz tak naprawdę grafikę komputerową, mimo że mnie to interesuje, to jak na chwilę obecną nie, żadnych planów z tym związanych. Jakie masz plany na życie? Co chciałabyś robić po skończeniu szkoły, studiów? Więc tak, jeśli chodzi o skończenie szkoły, to robię to, co robię. Tak naprawdę nagrywam, odpoczywam jak na razie i tak naprawdę w tym czasie chciałabym bardzo uczyć się języków obcych. Tak naprawdę nadrobić to, co powinnam albo nadrobić w ostatniej klasie liceum, jeśli chodzi chociażby na przykład o język niemiecki, bo tak czy siak, mimo że ja twierdzę, że matura poszła mi lepiej niż myślałam, to myślę jednak, że tak czy siak mogłabym nadrobić jeszcze inne zaległości z tego języka, głównie związane z gramatyką oraz ze słownictwem. Jeśli za to chodzi o to, jak wyobrażam sobie swoje życie po skończeniu studiów, to tak. Chciałabym pracować w dziale związanym z social media. Chciałabym prowadzić fanpage'a jakiejś stronie, jakiejś firmie, cokolwiek. Tak naprawdę tworzyć różnego rodzaju raporty, nie raporty, takie powiedzmy dwa zadania, które bardzo bym chciała. Po prostu pracować na stanowisku związanym z social media. I żeby to się wiązało z językiem niemieckim. Czyli tak naprawdę coś może w języku niemieckim albo dla niemieckiej firmy, coś jakoś takoś w tym kierunku pójść. Po prostu chciałabym połączyć umiejętności, które zdobędę na kierunkach studiów, które wybrałam, czyli na germanistyce oraz tym social media. Aczkolwiek ostatnio jak się próbowałam rekrutować, to pojawił się taki jeden problem z tym marketingiem, więc zobaczymy, czy nie będę musiała startować w przyszłym roku, ale jestem dobrej myśli. Jeśli mam powiedzieć jeszcze taką jedną rzecz, która chciałabym, żeby się zmieniła w przeciągu kilku lat, to tak naprawdę chciałabym, żeby moje zdrowie się trochę polepszyło. I nie chodzi mi tutaj o to, żebym na przykład mniej miała, nie wiem, przeziębienie czy coś. Nie, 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 nie. W jednym filmiku powiedziałam, że mam taką chorobę przewlekłą, która niestety uniemożliwia mi kilka rzeczy. Teraz jak chodzę na rehabilitację, zajęcia, jakkolwiek by to nazwać, jest naprawdę o wiele lepiej, ponieważ tak naprawdę ćwiczenia, których nie mogłam robić, nie wiem, z pół roku temu, rok temu, teraz mogę w miarę bez problemu. Ale tak czy siak chciałabym po prostu, żeby właśnie to za jakieś 5 lat, żebym mogła robić to, co teraz w tej chwili jest na przykład niemożliwe dla mnie. Czyli chociażby to, żebym mogła biegać. To byłoby dla mnie cudne. I myślę, że w pewnym momencie na pewno mi się to uda. Długo uczysz się japońskiego? Ja próbowałam się za niego zabrać, ale jakoś opornie mi idzie i mam wrażenie, że jest trudniejszy od koreańskiego, między innymi z powodu kanji. Więc tak, jeśli chodzi o język japoński, to uczę się go z przerwami niestety od pierwszej klasy gimnazjum. Czyli tak naprawdę wyglądałoby, że 6 lat, a nadal jestem tylko na N4, jak można by tak to nazwać. A potem tak naprawdę jakoś tak wyszło, że na miesiąc nauki były 2 miesiące przerwy Niestety, tak to wyglądało przez szkołę. Dla mnie na przykład nauka kanji jest jedną z fajniejszych rzeczy, jeśli chodzi o naukę. Tak naprawdę znalazłam kilka fajnych sposobów na to. Będzie o tym filmik, obiecuję, to już obiecywałam też dawno temu. I tak naprawdę po tych kilku sposobach, kilku fajnych pomysłach idzie naprawdę nauka o wiele fajniej i o wiele lepiej i bardziej efektywnie. Ale tak czy siak rozumiem to, że właśnie nauka języka japońskiego może odstraszać przez to kanji, ponieważ jeśli ktoś na przykład nie jest wzrokowcem, to może mu iść trudniej. Aczkolwiek, tak jak powiedziałam w jednym filmiku, jeśli znajdzie się po prostu odpowiedni sposób, właśnie dla osób, które są słuchowcami, kinestetykami, to tak naprawdę wszystko jest możliwe. Ja tutaj właśnie kinestetyk, no i teoretycznie poprzez zapisywanie mnóstwo tysięcy razy, to wtedy jestem w stanie się nauczyć tych kanji. Okej, moi drodzy, to byłoby tyle w dzisiejszym filmiku. Z jednej strony nie są to wszystkie pytania, na które nie odpowiedziałam, ale niektóre to są tak jakby problemy językowe, a wiadomo, że o problemach językowych są osobne filmiki na moim kanale. Więc cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że niektóre rzeczy udało mi się wyjaśnić. Jeśli odpowiedziałam na Wasze pytanie, to pamiętajcie, by się, głupio powiedzieć, upomnieć. Pamiętajcie, by napisać o tym w komentarzu. Więc cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę. I cóż, ja teraz zmykam się uczyć. Pa, pa! Kocham Was! Miłego dnia!